Ona ciągnie fiuta, ja tu z ziomem robię bumba. Łyżwy miałem już na butach, gdy robili cię na drutach, kurwa. Na drutach, kurwa, gdy robili cię na drutach, kurwa. Na drutach, kurwa, gdy zrobili cię na drutach, kurwa. Chillwagon.
Tańczę jak małpa, kiedy gramy koncert. Tańczę przed lustrem i podniecam twoją siostrę. Ostro ciągnie ciebie melanż, jesteś ujebany. Moje ziomy są po waksie albo po joincie. Albo po joincie. Albo po joincie. Albo po joincie. Czego sam się dorobiłeś, a co kupił tata tu? To jest dżungla, w której goryle nie lubią bananów. Wchodzę z drinem lub wypiłem jointa, miałem jointa, nie mam. Dwie kurwy przy barze lecą w ślinę, jakby jadły kebab. Ej, dawaj to bongo grzej i nabijaj na nowo. Pijany śpiewam, lecę, bo chcę, albo chcemy być sobą. W twoich oczach déjà vu, w moich oczach nie ma łez. Przy czym w żyłach już niewiele krwi zostało w T H C mi. Tańcz z nami jak małpa, tańcz z nami jak małpa, ej. Tańcz z nami jak małpa, tańcz z nami jak małpa. Tańcz z nami jak małpa, tańcz z nami jak małpa. Tańcz z nami jak małpa, tańcz z nami jak małpa, ej. Tańcz z nami jak małpa, tańcz z nami jak małpa, ej. Tańcz z nami jak małpa, tańcz z nami jak małpa.
Teraz skaczesz jak małpa. Mam dresik w królika Bugsa. Teraz to dopiero będzie jazda.
Mam na nogach wapo, a ze sobą waporyzator. Tłum rejestruje jak rejestrator. U nas na koncercie, nie u ciebie szmato. Jak małpa nie daje się szwytać przez policjanta. Mam jeszcze do skręcenia blanta, do wydania kilka kafla. Chillwagon najlepszy wodzi, rej, każdy w klubie jest świrem. Gasiłeś balet, jestem Aladynem. Trzymaj się, byku, zawijasz tą świnię. Nucisz teraz Chillwagona, przy niej łapiesz chętkę na gibona. Więc palisz go, a z tobą pali ona. Znacie moje teksty, no i teksty zioma. Ja tańczę sobie jak małpa, patrzysz się jak na świra. Tak sobie tańczy ZetHa z Bociaka, tak sobie tańczy Borys Radlina.
Tańcz z nami jak małpa, tańcz z nami jak małpa, ej. Tańcz z nami jak małpa, tańcz z nami jak małpa, ej. Z nami jak małpa, tańcz z nami jak małpa.
Skacz z nami jak jumpstyle, plaży mój na Marsa. Żabson, Baz Astral, znam się na zabawkach. Chillwagon tańczy crip walk, tańczę, nie nagrywam TikTok. Tańczę, śpiewam, zapierdalam, zawsze mordo lubię. Po koncercie bistro zjemy, a na scenie czysto jest. Pół składu pije czystą więcej. Ja odleciałem z piksą gdzieś, ta twoja obecna miłość to jest moją przyszłą dziwką. Biję ją po ryju pałą jak jakiś Fred Flintstone. Tańcz z nami jak małpa, tańcz z nami jak małpa, ej, tańcz z nami jak małpa, tańcz jak Fred Flintstone, tańcz z nami jak małpa, tańcz z nami jak małpa, jak jaki Fred Flintstone. Tańcz z nami jak małpa, tańcz z nami jak małpa, tańcz z nami jak małpa, tańcz. No bo jestem przystojny. Tańcz z nami jak małpa.
No bo jestem przystojny. To jest koniec historii. To jest koniec historii. To jest, to jest kurwysynu ten świat. Tańcz z nami jak ta małpa. To planeta małpa. Dlatego właśnie teraz
Tańcz z nami jak małpa. Tańcz z nami jak małpa. Tańcz z nami jak małpa.